Dzień dobry, witam Was serdecznie z nowymi Beatsami Powerbeats Pro 2. To są odpowiedniki tak naprawdę AirPodsów Pro 2, które są, no, bardzo dobrze się sprzedają, są świetnym update'em Pro 1, jak ktoś ma pierwszą generację. To w tej chwili już bez sensu, ale zmiana na Pro 2 swego czasu była bardzo duża. I teraz mamy Powerbeats Pro 2, które mają tą samą technologię. Mam je w tej chwili w uszach włożone i mam je dopiero od paru godzin, niestety, dosyć krótko, ale mam już parę rzeczy, parę przemyśleń i chciałbym się nimi z Wami podzielić. Po pierwsze, jeśli chodzi o specyfikację techniczną, mają H2 na pokładzie. To jest to samo, co jest Pro 2, czyli najlepsza możliwa technologia Apple'a obecnie. I ponoć, tak twierdzą w reklamie swojej, Powerbeats Pro 2 są najlepszymi słuchawkami ze wszystkich. Prawdopodobnie chodzi tylko o ofertę Beatsa, to nie jest jasne. Beats należy do Apple'a, więc może im chodzi o całą ofertę, może chodzi im tylko o Beatsa. Na podstawie moich wstępnych testów podejrzewam, że chodzi <laughs> tylko i wyłącznie o Beatsa. Zaraz wytłumaczę dlaczego. Więc tak, mają Adaptive EQ, mają trochę inny system, jeśli chodzi o tryby, czyli mamy tryb transparentności, mamy tryb ANC. Nie ma trybu adaptacyjnego, który jest tak dobry w przypadku tamtych. Tryb adaptacyjny jest taki, że na przykład jeżeli jesteśmy na ulicy, wycisza hałas ulicy, ale przepuszcza dźwięki karetki. Przykładowo wycisza młot pneumatyczny, ale powoduje, że słyszymy inne rzeczy. Więc bardzo fajna rzecz. W praktyce rzadko z tego korzystam, ale czasami się przydaje, szczególnie jak chcę coś słyszeć, ale nie chcę hałasu. To jest wtedy bardzo dobre. Natomiast to w odróżnieniu od AirPodsów Pro, które są uznawane za słuchawki takie na co dzień do wszystkiego, to są słuchawki, które również pewnie będziecie mogli wykorzystać do wszystkiego, ale to są słuchawki przede wszystkim przeznaczone do sportu i już nie wątpię, że w tym zakresie będą świetnie się spisywały, bo się trzymają bardzo mocno. Trochę próbowałem skakać, jakieś małe pogo uprawiać i nie drgną nawet. Świetnie siedzą w uszach, to im przyznaję, to jest genialne. Są 22% mniejsze od poprzednika, a sam case jest 33 aż procent mniejszy od poprzednika, więc jest spora różnica. Natomiast jeśli porównamy go do case'a od AirPodsów Pro 2, to różnica jest zdecydowana. To są słuchawki na co dzień. Te weźmiecie sobie do kieszeni w spodniach, czy gdziekolwiek wrzucicie do małej kieszonki w kurtce i tak dalej. To już jest na tyle duże, żebym nie chciał tego ze sobą brać. Na siłownię wrzucić do torby, pewnie. Do roweru gdzieś tam do sakwy rzucić, spoko. Niekoniecznie chciałbym to mieć w kieszeni. W kurtce jeszcze może, ale to jest bardzo duże pudełko wbrew pozorom, porównując do AirPodsów. Bardzo duża różnica. Słuchawki wspierają IPX4, czyli spokojnie możecie się pocić, ale niekoniecznie chcecie wskakiwać do wody w nich. One nie są dobre na basen, nie próbujcie w nich pływać, bo nie są do tego przeznaczone. Pierwsze AirPodsy Pro miały 3 rozmiary wkładek, dzisiejsze mają 4, Beatsy mają w tej chwili 5 już, więc jest duża szansa, że każdy dopasuje to do siebie. Jeśli chodzi o nowe funkcje, jest takowa. Pomiar tętna. Z wstępnych testów wynika, że jest to bardzo precyzyjne, że jest to Różni się od Apple Watcha. Mówimy tutaj o nowych Apple Watchach. Z testów wynika, że różnica sięga jednego uderzenia na minutę, czyli jak tam przykładowo ktoś ma tętno 121 na zegarku, to na przykład tutaj ma 122 albo 120. To jest, myślę, wystarczająco dobre już, żeby to się spisywało prawidłowo. Nie miałbym problemu korzystać tylko i wyłącznie z tego jako urządzenia do pomiaru tętna. Niestety nie działa to tak jak pomiar w Apple Watchu, który od razu się synchronizuje z Health. Nie ma tak dobrze. Tutaj Beats trochę i Apple tym samym poszli naokoło. Wsparcie dla pomiaru tętna jest przez konkretne aplikacje. Tych aplikacji jest w tej chwili 7. Open, Peloton, Runna, Slopes, Ladder, Nike Run Club, którego być może znacie, i Yao Yao. Ja z tych wszystkich znam tylko Slopes i Nike Run Club. Więc no to jest słabe, niestety. Szkoda. Chciałbym, żeby to działało tak jak w przypadku Apple Watcha. Tętno powinno trafiać od razu do Apple Health. Dalej, jeśli chodzi o tryby pracy, mamy dwa główne. Transparency, przezroczystość, czyli słyszymy wszystko dookoła nas. Zwykły poziom głośności, nie jest nic przyciszone, albo ANC. ANC to jest wyciszanie wszystkiego na maksa. Nie ma niczego pośredniego, nie ma trybu adaptacyjnego. Jest Spatial Audio, czyli ten dźwięk przestrzenny. Działa bardzo dobrze, w zasadzie identycznie jak w AirPodsach Pro 2, nie widzę różnicy. Same urządzenia, same słuchawki mają fizyczne przyciski, czyli cała tutaj ta powierzchnia to jest jeden przycisk. Klikamy tutaj na tym kółku w tym miejscu i tutaj jest drugi przycisk. Tutaj jest rocker switch tak zwany, czyli góra-dół mamy wewnątrz i możemy regulować tym głośność, przytrzymując i klikając na różne sposoby. Mamy oczywiście play, pauzę i tak dalej. Zmianę trybu pracy poprzez przytrzymanie przycisku, bardzo intuicyjne, działa to standardowo. Czas pracy na baterii jest bardzo imponujący. Same słuchawki 10 godzin na jednym naładowaniu. 10 godzin per słuchawka, nie razem, per słuchawka. To jest bardzo imponujące. Z pudełkiem, które potrafią je doładować 4,5 raza, mamy 45 godzin pracy. Ludzie w internecie raportują, którzy już mieli je wcześniej do testów, raportują, że spadek procentów przy włączonym ANC jest około dodatkowych 10 do 20%, zależy kto testuje. Podejrzewam, że to będzie bardzo indywidualne, zależy jak ciężko to ANC musi pracować, w jakich jesteśmy warunkach. Wyciągają tam, z tego co widziałem, 9-8 godzin czasami. To jest i tak bardzo dobry wynik. Nie mam z tym problemu, nawet gdyby to było mniej, to nie mam z tym żadnego problemu. Myślę, że wynik jest znakomity. Dodam jeszcze, że firma podaje, Beats podaje, że 5 minut ładowania wystarcza na 90 minut słuchania muzyki, czyli to jest całkiem imponujące. Teraz tak, mam bardzo krótką ocenę. Bezpośrednio porównywałem ANC do AirPodsów Pro 2 i bezpośrednio tryb Transparency. Tryb Transparency to jest różnica, jest bardzo niewielka. Ja teraz cały czas w nich siedzę, słucham swojego głosu, słyszę tutaj otoczenie, nie mam opóźnienia w ogóle. Działa znakomicie, prawie jakbym nie czuł słuchawek, czyli jest dla mnie prawie tak jak AirPodsy. Historia z życia wzięta. Raz chodziłem po domu, szukałem swoich AirPodsów Pro, miałem je w uszach. Więc są lekkie.
Te są cięższe, czuję ich obecność w uszach. AirPodsów nie czuję, jak mam już je włożone przez chwilę, to już w ogóle zapominam o ich istnieniu. Tutaj je czuję. To nie jest to, że one są komfortowe, czy mnie ugniatają, czy coś, tylko po prostu czuję. Jednak jest ten pałąk, który zatacza tutaj to koło wokół naszego ucha, trzyma nas dosyć mocno, trzyma to stabilnie. Miałem je w uszach parę godzin, więc nie potrafię ocenić, jak niewygodne będą na dłuższą metę, natomiast z wstępnych testów wynika na to, że będą dla mnie przynajmniej znakomite. W aplikacji jest oczywiście test szczelności, moje na MC działają znakomicie, nie mam problemu. I teraz tak, transparency, jak wspominałem, plus minus 3% powiedziałbym, może sobie jest ciut gorsze, może, ale nie sądzę. Natomiast w ANC jest różnica. Dużo mniejsza niż między AirPods 4 a AirPods Pro 2. Dużo mniejsza. Tam mówiłem, że jeżeli AirPods Pro 2 to jest około 100, powiedzmy, że to jest 100%, to jest próg wyjściowy 100%, to AirPods 4 bym ocenił tak na 80 przeważnie, ale czasami 60, czasami zaskakująco słabo działają. W przypadku Beatsów ja myślę, że 5 do 10% mniej, nie więcej, nie więcej, realnie rzecz biorąc. Myślę, że 5-10% max, 10 to jest takie naciągane już. Oczywiście nie testowałem ich jeszcze w samolocie, nie testowałem ich w pociągu, przyjdzie na to czas. Natomiast muszę powiedzieć, że wstępnie nie mam zastrzeżeń. To ANC jest gorsze, czuję, że jest gorsze, ale przy włączonej muzyce, jak już włączę sobie muzykę, czy podcast, czy coś, to nie słyszę różnicy. Także to jest tylko w przypadku wyciszonych słuchawek całkowicie. Będę robił dalsze testy, dam znać, będę miał lot samolotem niedługo, będzie okazja się przekonać, jak to się spisuje. Największa różnica jest oczywiście w tym, jak słyszymy muzykę. To nie są Apple'a słuchawki, to są Beatsowe słuchawki, więc są inne oczekiwania klientów, jest inna filozofia firmy i to się nie zmieniło. Chociaż być może można powiedzieć, że się zmieniło na lepsze, bo kiedyś była tragedia. Ja nigdy Beatsów w życiu nie miałem, głównie ze względu na to, że nie byłem w stanie ich słuchać, bo tak złe audio dla mnie, tak przesterowane basy i w zasadzie wszystkie inne dźwięki również cierpiały na skutek tego, że nie byłem w stanie tego słuchać. Moje preferowane słuchawki w tamtych czasach, jak Beatsy się pojawiały i były modne, to były H6 od B&O, które były mega neutralne, tam prawie basu nie było, one były bardzo delikatne te słuchawki. AirPodsy Pro w porównaniu z H6 mają sporo basu, w ten sposób powiem. Więc dla mnie Powerbeats Pro 2 mają dużo basu. Ja lubię dosyć neutralne słuchawki, więc ponownie, to są bardzo żywe słuchawki, to jest żywy dźwięk. Mamy sporo trebli, sporo basów. Bas jest dobrze wyważony, nie powiedziałbym, że jest go za dużo. Mam parę piosenek, które odsłuchiwałem, gdzie naprawdę było go sporo, ale jest dobrze wyważony. Jednocześnie jest to więcej niż jestem przyzwyczajony, ale powiedzmy, że zaakceptuję. Nie wpływa jakoś negatywnie na sam dźwięk. Natomiast treble mi się nie podobają, jest ich za dużo. Góra jest zbyt mocno podbita i przy muzyce hip-hopowej jest okej, przy rapie, hip-hopie i tak dalej, przy takiej muzyce cięższej. Niestety przy muzyce klasycznej, przy popie, przy muzyce, gdzie jest dużo góry, to zaczyna ona być trochę zbyt dominująca. Ona zaczyna hałasować, nie wiem jak to powiedzieć, zaczyna być nieprzyjemna, po prostu jest jej za dużo i no to bym chciał trochę skręcić tą górę, niestety.
Nie podoba mi się tak. Myślę, że pod tym względem dźwiękowym, pod względem balansu dźwięku AirPodsy Pro są dużo, dużo lepsze. Ale dużo osób nie lubi, jak brzmią AirPodsy Pro. Dla nich jest to zbyt neutralne. Dużo ludzi lubi dużo basu i dużo trebli. Za każdym razem, jak wsiadam do samochodu testowego, wchodzę w ustawienia audio i sprawdzam, jak są ustawione basy i treble. I zazwyczaj są podkręcone na maksa, czy to jest plus 10, czy plus 20, czy ile tam pozwala. Po prostu ktoś wsiada do samochodu, pierwszą rzeczą, którą robi, wchodzi do ustawień audio, suwaki na maksa. Miażdży dźwięk. Jest to dźwięk, którego się nie da słuchać dla mnie. Jest to niezgodne z założeniami twórców, niezgodne z założeniami wydawców i niezgodne z założeniami osoby masterującej ten dźwięk. Dramat totalny. Ale ludzie lubią. Ja zdecydowanie preferuję tutaj w kierunku bardziej neutralnego dźwięku. Zresztą AirPodsy czy Apple nie ma neutralnego dźwięku, to po takie rzeczy polecam jakieś słuchawki typu Audio-Technica, być może jakiś Beyerdynamics, które zresztą notabene też mam. I tamte słuchawki już są dla mnie zbyt neutralne. Już na przykład 770, które mam, to są świetne do montażu audio, do odsłuchu i tak dalej, ale nie do muzyki. Nie lubię słuchać w nich muzyki, są zbyt płaskie już. Więc no mówię, jakiś tam balans musi być. AirPodsy Pro dla mnie, uważam, mają świetny balans. Beatsy, za dużo jest tego hałasu. Ale to są słuchawki, które są przewidziane dla atletów, dla osób uprawiających sport, gdzie żywa muzyka jest ważna. Nie po to, żeby dobrze brzmiała, tylko po to, żeby nas napędzić, po to, żebyśmy szybciej biegli, żebyśmy szybciej jechali, szybciej płynęli. No płynęli może zły przykład. I w tym wypadku rozumiem to. To ma jakieś zastosowanie, ma to jakieś uzasadnienie. I jeszcze nie wiem, czy ja sobie zostawię, muszę się zastanowić. Natomiast wiem już teraz, że to będą znakomite słuchawki do sportu, właśnie na rower, do biegania, gdzie nie będzie mi groziło to, nawet jeżeli się spocę, nawet jeżeli mi się kanał nawilży i sama słuchawka będzie pracowała luźniej w kanale przez to na silikonie, to nadal mam ten pałąk, który będzie mi ją trzymał. Nie będę musiał jej poprawiać. To jest plus. I z tego powodu prawdopodobnie je sobie zostawię. Ale ze względu na rozmiar pudełka nie jest to coś, co będę chciał ze sobą nosić na co dzień. Jest to pudełko po prostu zbyt duże i zbyt nieporęczne. Szczerze mówiąc, gdyby zrobili wersję tego pudełka i oczywiście udało im się zmieścić tą słuchawkę w tym mniejszym <laughs> pudełku, no bo ono jest podyktowane jego rozmiar głównie właśnie kształtem słuchawek. I to pudełko na przykład zapewniałoby tylko 20-25 godzin baterii, to dla mnie byłoby spoko. Przy takiej pojemności to pudełko powinno wystarczyć nam, jeżeli słuchamy tam godzinę, dwie dziennie muzyki, na przykład typu na miesiąc czasu, bez żadnego problemu. Także to jest dosyć niewiarygodne. Powerbeats Pro 2 kosztują 1350 zł. To nie jest mało, ale z drugiej strony no, są porządne. Działają oczywiście z Androidem, nie tylko z iPhone'em. Z iPhone'em będą działały najlepiej. Jak widzieliście, proces parowania jest banalnie prosty. Wstępnie jestem nimi bardzo zachwycony. Komfort tego, jak siedzą w uchu, jak leżą wokół ucha, jak ten pałąk tutaj przylega, Jak nie uwierają mnie, nie czuję ich, a jednak są bardzo stabilne w tym uchu, to dla celów sportowych, to jeżeli szukacie powodu, żeby wydać pieniądze na nowe słuchawki i chcecie uprawiać sport i chcecie się w nich spocić, to być może to jest to. Pełna recenzja pojawi się z czasem, na razie tylko i wyłącznie pierwsze wrażenia. Myślę, że niewiele się zmieni względem tego, co powiedziałem, ale zobaczymy. Być może coś nas zaskoczy. Na koniec jeszcze jedna istotna różnica między Powerbeats Pro 2 a AirPodsami Pro 2. AirPodsy mają osobne czujniki dla Find My, dla obudowy, dla lewej słuchawki, dla prawej słuchawki, czyli mamy trzy elementy i każdy z nich możemy osobno lokalizować. W przypadku Beatsów obudowa sama w sobie nie może być zlokalizowana. Lewa słuchawka tak, prawa słuchawka tak, obudowa nie. Być może dla kogoś to robi różnicę. Być może dlatego warto wziąć pomarańczową, żeby łatwo ją było znaleźć w torbie. Jest jeszcze ciekawostka, jeśli chodzi o poziom Powerbeats Pro 2 kontra AirPods Pro 2. Jak widzicie tutaj na tych dwóch suwakach włączyłem równocześnie dźwięk na dwóch słuchawkach i jest różnica w głośności. Jak widzicie, ustawiłem suwaki tak, żeby brzmiały tak samo w moich uszach. Sprawdzałem mój słuch niedawno, moje uszy są bardzo zbliżone, jeśli chodzi o poziomy, więc nie powinno być różnicy między nimi, ale jednak AirPodsy Pro 2 muszę podkręcić znacznie głośniej, żeby słyszeć je tak samo głośno. Więc Powerbeats Pro 2 grają po prostu głośniej. Być może jest to dla kogoś istotne. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam oczywiście do komentarzy. Dziękuję z góry za suby, dziękuję za lajki, dziękuję ekipie wspierającej kanał. Jest mi bardzo miło, że to robicie. Do zobaczenia. See you.